Czy masz problem?
Witajcie. Jedziemy do Karczmisk. Przejechać się kolejką wąskotorową do Poniatowej. Zobaczymy, co to za atrakcja turystyczna, bo już się dłuższy czas zbieramy do tego, żeby się nią przejechać.
Jest tam parking?
Dotarliśmy właśnie do Karczmisk. Idziemy kupić bilety. Normalny bilet wstępu to tylko 35 zł. Przy okazji otrzymujemy dostęp też do wieży widokowej i muzeum. W wieży możemy się także dowiedzieć sporo o historii kolejki.
Tak
Na diesla!
spaliwka?
Na diesla!
Diesla.
Początki nadwiślańskiej kolejki wąskotorowej sięgają końca XIX wieku. Pomysłodawcą i projektantem kolei był Jan Kleniewski, ziemianin i przemysłowiec, silnie związany z regionem Opola Lubelskiego. Kolejka powstała z myślą o transporcie lokalnych produktów do przetwórni oraz portów na rzece Wiśle. Od roku 2008 po dzień dzisiejszy kolejka służy jako atrakcja turystyczna, która przenosi nas w czasie i jednocześnie przybliża nam atrakcje regionu. Można, można, śmiało.
Help me disappear from all those voices that I fear and all the moments I can't handle, 'cause I'm different. You have to promise to stay near. Oh, you're always telling me the truth.
W ten sposób po około 40 minutach dotarliśmy do miejscowości Poniatowa, gdzie obsługa musiała przepiąć lokomotywę, a pasażerowie mieli kilkunastominutową przerwę. Mnie spotkała spora niespodzianka.
I maksymalnie z tego silnika 1500 obrotów można uzyskać. Teraz chodzi na 700 obrotów. Zajebiście dużo w ogóle, w sensie newtonometrów ma, nie?
Tak.
Nie potrzebuje obrotów, tylko newtonami nadrabia, tak.
Duży, duży moment obrotowy. To jest 28 litrów, tak?
Tak, pojemność, tak.
A ile cylindrów?
V12. Spalanie jakieś 150 na 100, nie? Generalnie droga hamowania jej w przepisach jest prawie 400 metrów.
Aha.
Ale generalnie jak jadę na 20 na godzinę, to zatrzymam się w 15 metrach.
To możemy jeszcze do silnika zajrzeć? Właśnie wyszedłem z maszynowni. Rozmawiałem też z operatorem i posłuchałem trochę o silniku, o napędzie, o całej tej maszynie. I okazuje się, że silnik to jest V12 o pojemności 28 litrów, mocy ponad 400 koni. Ale jeszcze jest ważniejsze, że on ma ogromny moment obrotowy. Rozkręca się tylko do 1500 obrotów.
Oh, listen now, I'll never make it, so help me pull through. Whenever I've bitten off more than I can chew, that's when I lean on you. Sometimes my mind is aching, my hands are always shaking.
Przejechaliśmy kolejką. Fajne doznanie. Po całej przejażdżce można sobie pójść upiec kiełbasę na ognisku. No ale my się nie zaopatrzyliśmy, więc jedziemy do mamy na obiad.
Fajnie było, ja to szczególnie przeżywam to, że mogłem do lokomotywy wejść <laughs> i pogadać z maszynistą, nie?
I zobaczyć silnik.
Oj no.
Ogromny.
Ale cała wycieczka mi się bardzo podobała. Wszystko dobrze zorganizowane.
Tak.
Także dziękujemy za uwagę. <laughs> Do widzenia.
<laughs> Dobra.